Dzień dobry wszystkim. Wielkanocny poranek. Mamy prawie lato. dwadzieścia chyba już stopni nawet. No ten to oszukuje, ale już jest dwadzieścia stopni. dwadzieścia jeden prawie. No wiosna pełną parą. Uwiecznim za chwilę. No to taki najcieplejszy chyba rok w historii. Znaczy rok, <laughs> miesiąc, no i tak wcześna wiosna. No, gołąbki już ładnie poniosły jajka. Przez cztery dni od czwartku siedemdziesiąt sześć par ma jajeczka. Trochę tutaj innowacji. Karteczki, żeby gołębie się nie bały. Aczkolwiek dopiero dzisiaj wstawiamy. No i tutaj jakieś tam jeszcze niedobitki. Ale już mało, no. Chyba trzy pary to chyba jeszcze nie mają. Tutaj ten nie ma pary, ten, znaczy ten jajka, ten jajka nie ma. No dosyć tu z czternastego roku samica nie ma jajka, tam z dziewiętnastego. A tutaj no, krymki nie mają. Jeszcze się okaże, że samica nie niesie jajek. A tak to już tutaj jeszcze samica nie ma z osiemnastego. Ale już zaczyna siedzieć, także raczej dzisiaj niesie. No także tutaj jeszcze krymki, dwie pary tutaj nie mają. Roczniak się niecierpliwie chce wyjść, ale jeszcze troszkę. Skacze. Te jeszcze niech trochę posiedzą. No nawet ta zniosła jajko. Tam od Aleksandra Gebla, od kolegi Gudza. Nakrapiany też samiczkę zniosła mu. No, bardzo opiekuńczy jest. Zobaczymy, co tam będzie. Kilka gołąbków jest. Tutaj już po najlepszej lotnicy musiałem zabrać. No już tu sąsiad wparowywał, jaki uliczniaczek. Ale zadziora taka, że hej. Musiałem zabrać, bo no ona tutaj u niego była w parze poprzednim, to dwa lata już, także chciała wskakiwać. Także tu już ładnie. Wszystkie samiczki tak poniosły. No mówię, no ten.
No tu dwie pary chyba. Raz, a nie, trzy pary, bo i tutaj. Jedenastka, dwunastka i dziewiętnastka nie ma. Ale to myślę, że na, na dniach już nie są. Tak to reszta wszystko. A i tu dwudziestka piątka jeszcze nie ma. To tu cztery pary, tu dwie pary. No ale dzisiaj już raczej powinny nieść. No. Ładnie ciepło to. No wczoraj był wysyp. Tam około trzydziestu par zniosło. trzydzieści samiczek zniosło. No tutaj te, te takie bezcelowce to tu jest najgorzej, ale no tam jedna w rogu też już zniosła. Tutaj to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć par ma. Tu staruszka z czternastego roku jeszcze nie ma. Jakoś tak coś jej zawsze niosła. Chyba już się wyniosła, no. Ale może jeszcze trochę ten. A, tam jeszcze samica ma jajka, także tutaj dwie pary jeszcze nie mają. No i ze dwie pary jeszcze nie są mm, nie są sparzone, jak gdyby, no. Nie mogą znaleźć sobie miejsca. No te były najpóźniej parowane, jak gdyby to. U tych też jest najgorzej, tak. Ale też już poniosły. No. No te nie miały przedparowania, tylko od razu parowanie. No ale tutaj też, no tutaj ma samiczkę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Tu dwanaście samiczek. Około dziesięciu jeszcze nie ma. No. Także tak to wygląda. No tam mi się nie chce białogłówka. Coś się rozparzyła. Lata. Nie chce się spa ten. Zaczyna się parzyć. Muszę ją wziąć do samca, bo nie z tego gołębnika. I kurde, już tęskni za tamtym gołębnikiem i nie za bardzo. Ładnie się sparzyła. Ale samiec gdzieś się tam zgubił, no. Także tutaj wygląda tego. Taka Niemka z wystawy kupiona, no. Ładnie się sparzyła, no myślę, że tego no też tam może teraz na dniach coś tam zniesie, no też długo coś tam.
O, to świeżo kupiony staruszek z dwunastego roku. Tam hodowca mogłem przyciął, no zobaczymy, może płodny, może nie. O, taką samiczkę, szkoda mi było jej. O, fajna samiczka, już siedzi na gnieździe. Gołąbek, już zapomniałem od kogo to. Wyszło mi z głowy. Lisa, jakiegoś kolegi lisa. Gdzieś tam z Polski. No i tutaj praktycznie wszystkie mają jajka już. A nie, jeszcze jakieś toporne. Toporne trzy sztuki chyba nie mają. A tutaj samiczka. Nie ma. O, ta zniosła wcześniej. Ta już we wtorek zniosła jajka. A, czy nawet w poniedziałek. Ale już widzę, że znowu jest z jajkiem, także po tygodniu no zniesie drugie jajka. No i tutaj nie ma jajka jeszcze ta samiczka. Także tu trzy samiczki. A ta też już była z podkurczonym kupem, także też już nie, nie jak będzie niosła. A i ta czerwona nie ma jajka tutaj. To też cztery samiczki. O, ta samiczka jest. Ona ładnie z tej z siedemsetki pierwszej w zeszłym roku była no trzecia chyba w, okręgu, w oddziale, w okręgu. Jest to z tym samczykiem. Ten samczyk jest od Aleksandra Gejba, po tym staruszku, ta z jedenastego, znaczy nie, nie od Aleksandra. A, po staruszku ze Szprotawy tam z dwunastego roku. Z jedenastego roku ten sam samiec. Ech, nie mam pamięci. Ale jest samczyk, fajnie dosyć się sparzyły. Eee. No wyszło mi z głowy, no. <laughs> Nie mam tak to. Myślę, że fajna parka będzie. Także tutaj jest tego, no. Tu jest samiczka od kolegi Gudza. Z takim fajnym samczykiem niebieskim. Roczniakiem. Myślę, że też będzie ok, no. Także zobaczymy, no fajnie tego, no już po niedzieli zaczynam wloty. Może jutro coś tam się uda, ale chcę, żeby zniosły wszystkie jajka, żeby były nic jakiegoś tam trefnego, bo sam kilka samicek trochę przypasionych jest, żeby jakiś tam łatwego łupu nie było. No wiadomo jak to ten.
Wiadomo, jak to sam samica jeszcze jajko zniesie, a coś tam przysłabnięta, to spłoszy się to. No i tak to tu wygląda. Niby grytu mają do oporu. Ale krymka mi przysłabła na te po drugim jajku i wcześniej miała problem i teraz niby tam tego. W zeszłym roku nie miała problemu, a w tym roku coś iść tego. Po drugim jajka przysłabła. Na nogi, no wapnienie. Ale też, no nie wychodziła, może dlatego, no zamiast dziobać gritu, chodzić po tym to. No to już ta jagoda kamczatka. Już kurde duże liście. Tam za chwilę wyjdę na dwór. Na ten <laughs> na dwór, no na, na pole bardziej to widać jak wiosennie. No wczoraj było prawie dwadzieścia siedem stopni chyba. Dzisiaj wiaterek większy. No już tam takie te dzikie śliwki tu już zakwitły. No już patrzeć jak chcesz czereśnie zaraz zakwitnie. Tu się opalają, no tych to już trochę tam trochę były puszczane. Też tak nie chcę za bardzo, no też chcę, żeby doniosły jajka, bo roczne tutaj są z tamtego gołębnika, żeby nie było jakichś tam, no nie ma komplikacji z łapaniem, bo później może nie chcieć wejść i coś tam, to, to żeby doniosły jajka i dopiero tam. Tutaj też chyba dwie samiczki nie mają roczne. No ta, to już dwie roczne samiczki nie mają jajek, także tu jest, jest z tego, ale ta tu już, już dzisiaj zniesie chyba. Tutaj zniesie jajeczko, no i ta też chyba, no. To dość wszystkie dobrane są tak w miarę nieźle. No, zobaczymy, jak to tam pójdzie. Szkoda tylko, że młodych tam nie będzie gdzie wpuścić. Nie będzie można uchować. A tu też jest ta od kolegi Gudza. Znaczy to już jest po moim i po jego samiczce. Już tu przeprowadzona. Już ma jajeczko, wczoraj zniosła siostra i te długo przetrzymały. Ale tego, no tutaj też ma. Nakrapiane samiczki też tak, znaczy no tutaj to akurat ten, ale też siostry tych samczyków tutaj też długo dosyć tego, wczoraj dopiero, ale ja o jednym dniu wszystkie zniosły, także ten też jakoś tak tego, no. Zobaczymy. A, cześć, cześć, nie rozrabiaj. Za chwilę wyjdzie tam. Także O i to jeszcze tak na staw. No, tutaj bardziej widać wiosnę. Rybki też już się wypuściły do wierzchu. No sama drobnica. No. Zobaczymy, może w tym roku coś tam się uda. Jakiegoś amura wpuścić, coś tam parę sztuk. No tam już ten biało. Wszystko kwitnie, zieleni się momentalnie. No teraz przez te dwa dni, trzy dni to puściło tak od czwartku, że hej. Normalnie to w maju zawsze taka ten, zawsze puszczały brzozy, tu ta wierzba. A teraz wszystko tego. No, no miesiąc wcześniej dobry. Tylko najgorsze, że pewnie jeszcze w kwietniu będzie mróz. No wszystko stanie, no ale może takiego dużego mrozu nie będzie. No. No już ma po niedzieli się trochę schłodzić do dwunastu stopni, to od razu o połowę. Hmm. I tu bączek się lata. Poleciał. Mało bąków też jest. Ale jakieś tam lata, to jeszcze nie jest tak źle. Tamtego gołębia nie mogę sobie przypomnieć. <laughs> Po czym tam on, z jakiej hodowli. Hołbena, o, z Hołbena. No. Zobaczymy, co to tam będzie. Coś tam, jakiś tam gołąbków jest, no. Myślę, że coś tam, no w zeszłym roku było już fajnie. No sporo zostało młodych. Jest osiemdziesiąt młodych, tam siedemdziesiąt parę do przelotowanych, siedemdziesiąt sześć chyba, siedemdziesiąt pięć gdzieś tak przelotowanych, no może nie tak ostro, ale, ale coś tam zrobiły, no. Także aby tutaj, no, nie za, za wiele nie nagubić na pierwszych lotach, co się na razie <laughs> zobaczymy, jak one będą latać, ale tamte tam latają galancie, już to tak te się też raczej nie zapasły, tak żeby nie zastały. Tam kilka samiczek jest tylko takich, widziałem, żeby no drętwo latają. Tam podejrzewam, że w tamtym gołębniku też tam ze dwie będą tak tego cienko latać. I tutaj jest jedna samiczka, to tam jest dwie samiczki. Tu jest jedna, to trzy samice.
E, I tu są, jedna na pewno jest, cztery samice takie cięższe. No. Cztery samiczki, co tak mogą mieć problem. Muszą się troszkę rozlatać, a reszta tak raczej no powinno być. Samce to raczej problemu nie powinny mieć, tam późne, no tylko tam dwa, trzy samce są niebieskie, takie późne. Nakrapiany jest jeden taki późny, no, no one mogą mieć trochę problem, no, z lataniem. Jaszcząb tam może ich trochę próbować złapać, ale może coś tam się uda odbronić, no. Kilka dni polatają, to się rozlatają. No. Także zdrowych, pogodnych świąt Wielkiej Nocy. Zapraszam do oglądania, śledzenia sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pozdrawiam, dobry lot.